Spotkaliśmy się dzisiaj po to, żeby poprzeć naszych kolegów górników, którzy dzisiaj na dole rozpoczęli strajk okupacyjny. Naszą powinnością jest bronić praw pracowniczych. Dlatego zwracam się dzisiaj do wszystkich, którzy są obecni tutaj na tej manifestacji, a zwłaszcza do kibiców GKS Jastrzębie, których widziałem, i do wszystkich.
To są też pracownicy, kurwa!
Szanuję was wszystkich!
To są pracownicy!
Spokój! Ja mówię teraz! Spokój! Teraz ja mówię. Rozumiesz to? Teraz ja mówię. Wyprowadzić go. Jeszcze raz proszę kibiców GKS Jastrzębie. Uszanujcie nasz protest. Uszanujcie nasz protest. Wiem, że jadą kibice z zewnątrz. Zwracam się do państwa o ostrożność. Nie dajcie się sprowokować.
Stąd całe zło wydobywa się wobec Jastrzębskiej Spółki. To oni niszczą nasz dorobek, dorobek przez dziesiątki lat i chcą sprzedać nas za psi pieniądz. Dziękuję tym, którzy byli wczoraj i będziemy was bronić, jak tylko możliwe. Nie można teraz dzielić się kibice, górnicy. Przecież wśród górników, kurwa, Zbyszek, są kibice. Oni wiedzą, kiedy mają być spokojnie. Oni mogą do komunii teraz iść, ale mamy inne zadanie. Tu trzeba wypierdolić zarząd i czekamy.
Co wy robicie? Wy chuja robicie, kurwa!
Kończymy manifestację. Jeżeli ktoś do tego się nie dostosuje, po prostu bierze to na swoją odpowiedzialność. Ja przekazuję informację, o 12 odchodzimy na kopalnię.
Powiedz mi, ile czekasz na zarobek, kurwa? Ja mam dwójkę małych dzieci, chłopie. Ja nie będę, kurwa, czekał tu w nieskończoność! Brawo! Ja się nie boję, kurwa, chcesz to idź, chuj!
Ale bierzesz to na swoją odpowiedzialność, nie?
Dlaczego się cofamy? Który punkt chcemy odpuścić? Nie ma opcji, żeby... Dlaczego?
25 lat na tej kopalni pracuję, takiego gówna jak teraz nie było nigdy.
To po co przyszli?
Po co my tu przyszli, kurwa? Ja nie będę słuchał, bo ja nie mam zapłacone za to.